Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj nie za duży, ale dosyć ciężki transformator. Rozwalimy sobie i zobaczymy, co można z niego, raczej co można z niego pozyskać, to już pewnie wiemy. Trochę stali, trochę miedzi. Powinno nie być problemu. 4 śrubki, szpilki i wybicie blaszek. A ja lecę po wagę i sprawdzamy sobie, ile waży. Waga już przygotowana. Mam nadzieję, że widzicie. 4594 gramy, a więc ponad 4,5 kg, 4600. Bardzo ładnie. Po złotówce, co nam daje 4 zł 59 groszy. Oczywiście jak zawsze po złotówce, bo dopóki nie rozbierzemy, to kupywany jest jako złom. Waga ucieka, ja się biorę za rozwalanie i widzimy się na podsumowaniu.
Jedna część za nami. Śruby wyszły. Trochę było zabawy, bo były krzywe, ale się udało. I teraz miejmy nadzieję, że tutaj nie będzie większego problemu z wyciągnięciem pierwszej blachy. O, ładnie, ładnie wyjeżdża. A więc będzie, nawet bym powiedział, bardzo szybka robota. Zawsze problem jest z pierwszą. Jak pierwsza wyjedzie, to już później jest zawsze łatwiej. Pierwsza wyszła. Muszę tą delikatnie podważyć. To jest dobry sposób, jeżeli nie chcemy ciąć, brudzić za bardzo, bo później on się już będzie naprawdę bardzo fajnie rozchodził. A nieraz te pierwsze, żeby wyciągnąć, to jest tragedia. Ale tutaj, jak widzicie, jest to naprawdę szybko i sprawnie. Dobra, ja go rozwalam do końca.
Ja już trochę porobiłem. Kupa złomu. Taki ładny zwitek miedzi. No i tu zostało do odwinięcia jeszcze drugi kawałek. Nie pokazywałem tego, bo co jest ciekawego w odwijaniu miedzi. Pobawiłem się sam. Tu jeszcze zostało mi trochę do odwinięcia. No i tyle. I posprzątanie warsztatu, ważenie. No i rozebrane. Tu niestety miedź cewka. No ale nie będę tego obierał, bo to się tak strasznie obiera, że hej. A cena w sumie 25 zł jak za kilogram to i tak jest ok. Szkoda, że nie było zwykłej miedzi, bo by wynik był lepszy. No tu mamy trochę miedzi zwykłej, stal. Sprzątam warsztat i widzimy się za chwilę. No i dobra, w miarę posprzątany, towar poukładany. Wynik będzie delikatnie przekłamany, ponieważ całą stal wrzuciłem do torby. Waga I sprawdzamy. Tak jak na samym początku zrobimy, żeby nie mieszać. Złom po złotówce. 3432, 3,43. Dodajemy. Tu mamy miedź cewka. W tej chwili na Metaleo po 25 zł. 416 gram, co nam daje 10,40. Już jest 13,83. I miedź 718 gram po 33,20 w tej chwili, co nam daje 23 zł 84 grosze, a łącznie 37,67. Przypominam, że zaczynaliśmy od 4,59, a więc wynik naprawdę mega. Jak zwykle waga szaleje. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego. Cześć!